Cześć kochani, dzień dobry. Moi drodzy, ciężko jest po miesiącu prawie nieobecności powiedzieć coś, co zrekompensuje Wam okres czekania. Ciężko też wyjaśnić taką ilość problemów, które się sypały w grudniu. Były i problemy zawodowe, i osobiste, i do tego trudna dla mnie, ciężkie przeziębienie, ciężka choroba. Wszystko to sprawiło, że wyszło jak wyszło, czego się oczywiście kompletnie nie spodziewałam, bo w grudniu miałam przygotowanych dla Was dużo czytań, dużo fajnych niespodzianek i no i tak. Nie będziemy już się zastanawiać nad tym i nad rozlanym mlekiem i nie będziemy tutaj żałować, że nie wyszło. Trzeba patrzeć, tak myślę, do przodu i iść po prostu przed siebie. Energia wróciła na wyższe wibracje, więc jest przestrzeń na to, żeby wrócić do kart. Wcześniej to było w ogóle niemożliwe i też odłożyłam czytania, tak jak mówiłam, już chyba wspominałam, prywatne. No i teraz zaczynamy znowu. Przez ten też okres i przez ten czas bardzo dynamiczny, intensywny i dla mnie, nie ukrywam, nieprawdopodobnie trudny, też zastanawiałam się, jak z tym nowym rokiem wejść, jeśli chodzi o kwestię kanału i czytań prywatnych. Zobaczycie trochę zmian w czytaniach. Zaczynam od krzyża celtyckiego dla poszczególnych znaków na najbliższy miesiąc, czyli na styczeń. Będzie też czytanie dla singli, takie jak było bodajże w listopadzie, czyli kto do Was, drogi single, zmierza w styczniu i na kim Wy się fokusujecie, kto na Was, także single też coś znajdą. Niewykluczone, że w krzyżu samym celtyckim też będą dla Was informacje. I trochę będzie inaczej. Myślę, że osoby, które śledzą kanał od jakiegoś czasu, zauważą zmiany. Mam jednak nadzieję, że będzie się Wam to podobać. Tak mi się wydaje. Kilka spraw też sobie ułożyłam, kilka spraw sobie przedyskutowałam, kilka spraw nadal jak gdyby rozwijam, więc tutaj ta moja edukacja tarota dalej się pogłębia, mimo tych wielu, wielu lat. Dalej nad tym pracuję. Zmieni się też cennik usługi prywatne, bo też doszłam do pewnych wniosków. Ja Was wbrew pozorom słyszę, słucham, wyciągam wnioski z pewnych rzeczy, także też myślę, że tutaj będą pewne usprawnienia. No i cóż, nie będę za wiele gadać, po prostu, kochani, wracamy z powrotem. Dawajcie znać oczywiście w komentarzach, w poszczególnych czytaniach. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Was informował o nowych filmach.
Pamiętajcie też o zerkaniu w zakładkę społeczność. Ja oczywiście bardzo, bardzo gorąco dziękuję i jestem niezmiernie wdzięczna za Wasze całe wsparcie, za również wsparcie finansowe, które się pojawia dla kanału. To jest coś, dzięki czemu mogę inwestować w nowe talie i swoją edukację nadal. I jest to bardzo, bardzo ważna podstawa tego, że tutaj w ogóle jesteśmy i możemy działać w ten, a nie inny sposób. No i cóż, zaczynamy kolejny rozdział. Do zobaczenia w czytaniach.